Powiem szczerze, że Pan Bóg dał mi ostatnio doświadczenie, które jest no, niesamowite. Nie będę tu mówił gdzie i jak i kto, więc bo sytuacja jest dalej rozwojowa, ale zgłosiła się do mnie kiedyś kobieta, która jest po ślubie kościelnym. Wszystko pięknie, dzieci, ale bardzo przeżywała duchowe trudności. I to było już takie naprawdę pograniczu zniewolenia, opętania. I rozpoznałem to od razu. To nie są psychiczne, mentalne, jakieś tam zachwiania emocjonalne. Umówiliśmy się na modlitwę. I w pewnym momencie, gdy zacząłem się modlić, nastąpiła okropna manifestacja szatańska. Ale to straszne, z bluźnierstwami, no ze wszystkim, co może być. Modliłem się przez trzy godziny z tą osobą. I po trzech godzinach był z niej mąż, przy niej mąż, przyjechali po raz drugi. Te demony wychodziły jednym po drugim, ale to było okropne do oglądania i w ogóle bycie tam, w tym pokoju. Po dwóch takich spotkaniach mąż zrezygnował. Powiedział, że to jest bzdura. Ona udaje, to jest psychiczne. Po czym pewnego wieczoru, o którym mi opowiadała, nie spała razem z nim w sypialni, spała z dziećmi. W pewnym momencie dziecko ją obudziło i powiedziała: mamo, coś się dzieje z tatem. Ona poszła do sypialni, mąż był na łóżku, płakał, wył, coś się z nim strasznego działo, trząsł się cały. Ona to przeżyła w sposób niesamowity.
Dzwoniła do mnie i mówi, co się dzieje, co ja mam robić. Po tym wszystkim mąż zadzwonił i pytał się, czy on może wrócić na modlitwę. Ja mówię, proszę. I od tej chwili już został. Skrócając tę opowieść, co się stało? Zawierając związek małżeński, zawarli, zawarli ten związek ważnie, ale niegodziwie. Zawierając związek małżeński, ona popełniła grzech niewyznania wszystkich grzechów na spowiedzi, czyli świętokradztwo. I tak zawarli związek małżeński. No bo tam parę grzechów się powiedziało, kartkę się podpisze, co to księdza obchodzi. Ślub się odbył. I kiedy zaczęli znowu przyjeżdżać razem, mnie zastanowiło, dlaczego tak okropne manifestacje są z nią. Tego wychodzą dziesiątki. Co się tak właściwie stało? Że nie było materii do tego. I do czegośmy doszli? To przyszło światło. Przez nią wychodziły jego demony. Jesteśmy jednym ciałem. To związek małżeński to nie jest jakiś tam kontrakt. To nie jest jakiś tam ślub, który sobie wezmę przed księdzem. Jak to ludzie mówią, czy podpiszę, czy nie podpiszę, czy tam coś powiem, to jest obojętne. Nie. To doszło dopiero do mnie. Jesteśmy jednym ciałem z żoną, żona i mąż. I szatan potem zaczął mówić, wyzywać i mówić wprost. Ja nie odprawiałem egzorcyzmów. Odprawiałem wszystkie inne modlitwy. I używałem char- charyzmatu wyrzucania demonów. Pan Bóg to działa. Ja tylko byłem, modliłem się. Pan Bóg działał resztę. To się nie da opowiedzieć, co ja widziałem. To była totalna demolka tego małżeństwa. Szatan powiedział, ja nie chcę, przeklinając, ja nie chcę, żebyście byli świętym małżeństwem. I ta wyzywał ją i wyzywał jego. Straszne przekleństwa, jak spod mostu, jak spod baru. I te dzieci nie będą wasze święte. Ja wszystko zrobię. Tak się działo, że on zauważył, że jego demony, którymi on był nafaszerowany, przechodzi, wychodziły przez nią. On zobaczył, jak ta kobieta po prostu umiera na podłodze, jak ona cierpi. To, nie wiem, to było jak bóle porodowe.
Ja już sam się przestraszyłem, że ta kobieta może mi tutaj zejść, odejść. Co ja w ten czas zrobię? Ale kontynuowałem. On całkowicie się nawrócił, wyznał swojej żonie, że co popełnił, ile jeszcze kobiet miał po drodze. Wyspowiadał się spowiedź z całego życia, bo nigdy się nie spowiadał i kłamał, no, najwidoczniej. Nawrócił się, zaczął jeździć do kościoła, bo nie chodził przez lata. Podrzucał rodzinę do kościoła, ale nie chodził. Wybudował ołtarz. Mało tego, kupił taki łańcuch budowlany, owinął się tym łańcuchem i w tym spał i chodził do pracy. Strasznie cierpiąc, ofiarując te cierpienia za swoje grzechy i grzechy małżeńskie. Kiedy przyjechali do mnie ostatni raz, on położył ten łańcuch na niej. Jakie tam było wycie, przekleństwa, to ten łańcuch. Powiemy to zwykły łańcuch. Ten łańcuch był naładowany tą miłością do niej, do Boga i tego, tej pokuty. On nie mógł znieść tego łańcucha, że ten człowiek się nawrócił. On przy mnie nic, nie było żadnych manifestacji. Jemu łzy. On klęczał i mówił różańce, jeden po drugim, kiedy ja się modliłem. Jeżdżą na rekolekcje, Pompejanka za Pompejanką. Tam jedna kobieta tak strasznie cierpi, ale już jest na dobrej drodze. To wszystko wychodzi. Ich małżeństwo zmieniło się sto osiemdziesiąt stopni. Kompletnie inni ludzie. Ale dlaczego o tym mówię? Bo dziś dla wielu ludzi sakrament małżeństwa jest jakimś kontraktem na równi postawionym z podpisem gdzieś tam w urzędzie, czy nad, w jakimś hotelu, na basenie, nad morzem, prawda? Czy nawet życiem w partnerstwie. Przecież my się kochamy, a Bóg jest miłością. My sobie nie zdajemy sprawy, jaką potęgą, jaką siłą jest sakrament małżeństwa. W teorii my wiemy, stajecie się jednym ciałem, prawda, i tak dalej, bla, bla, bla. Tak naprawdę my w to kiedy wierzymy? Ja wam powiem, stałem się świadkiem tego, jak tutaj jestem. Mówię prawdę. Dlaczego szatan dzisiaj tak zaatakował? Tego byłem świadkiem teraz, w ostatnich miesiącach. Jestem świadkiem. Szatan nienawidzi rodziny. Tych szczególnie ludzi, którzy nie żyją na kontraktach, w partnerstwie, tylko tych, którzy przed Bogiem złożyli ślub wierności i miłości. Nie świętokradczy, bo tam to niestety jest słabe. Ale tych ludzi, którzy naprawdę szczerze przystąpili do ołtarza, do sakramentu, powiedzieli sobie tak, na dobre i na złe do końca życia. I walczą i się modlą. Szatan się wścieka dzisiaj, bo te rodziny będą rozwijać chrześcijaństwo, będą dawać Kościołowi kapłanów, ludzi duchownych, świeckich, bo z takich rodzin wyjdą takie dzieci. On chce to wszystko wziąć i zwinąć w, na samym początku.
Co z partnerów wyjdą księża święci? Może. Pan Bóg może wszystko zrobić, powołać z kamieni proroków. Czy ludzie żyjących w partnerstwach? Oczywiście nie mówię o takich ludzi, gdzie są, były, odbyły się tragedie. Są różne, nie wolno oceniać. Sami ludzie no, musieli się połączyć, <laughs> bo już nie było innego wyjścia. Gdzieś żyją, to już nie mnie oceniać. Ale tamci, którzy mogliby, a nie chcą, albo sobie zmieniają, to już miałem trzy żony, to miałem czterech mężów, prawda? Gwiazdki, gwiazdeczki, tak, dający dzisiaj przykład. To obojętnie, ta kobieta czy ten chłop. Nie ma, nie ma problemu. Szatan chce dzisiaj wykończyć. To, co w Fatimie powiedziane, nie? Gdy przyjdzie atak szatana, przyjdzie na rodzinę. I udaje mu się to dzisiaj. Jakie mamy rodziny? Nawet, nawet z normalnych małżeństw. Dzisiaj już, już dzieci tych ludzi dzisiaj ślub? Bo żart. Może w Polsce jeszcze. Ale przecież to jest tragedia. Co się dzieje z rozwodami dzisiaj. Ludzie nie chcą. Albo jedynie na zdjęcie. Nie mówię. Świętokradztwo. Nie ma żadnego przygotowania, nie ma żadnych spowiedzi, nie ma nic. Nie ma... Idą w brudzie, prawda? Już po życiu, współżyciu, po wszystkim. I, tak, i od samego początku, no ślub jest ważny, no ale, no ale jaka niegodziwość jest. Jaki jest bagno, jaki jest brud. Potem się dziwić? Miesiąc, rok, dwa, koniec. Tam nie ma błogosławieństwa w ogóle. I dlatego dzisiaj jest ten atak i będzie. Co mamy po dwóch kandydatów na, w seminariach wielkich, wielkich miast, gdzie było po dwustu? Zakonów nikt nie idzie? Tych seminariów nikt nie idzie? A jak już idą, to nie wiadomo, kto to w ogóle jest, po co tam w ogóle idą. Na zachodzie to już w ogóle wszystko się zwinęło, zamykają wszystko. Tam nie ma. Jak ja jestem pięć lat na parafii i miałem trzy śluby? Trzy? No to to jest chyba żart jakiś. Nie? I oni sobie żyją. To jest moja partnerka, to jest moja żona. No ale gdzie mieliście ślub? No ja w cywilny tam, no, na Jamajce gdzieś. Na plaży. No jaka to jest żona? I wszyscy idą do komunii. Można im mówić, no ale my się kochamy i Pan Bóg jest miłością. Jeżeli oni coś takiego usłyszą, nie ode mnie, ale jeszcze z góry, od wyższych autorytetów kościelnych, byliście się kochali, a Pan Bóg wam błogosławi, no to ręce opadają. No i co ja mam zrobić? I na pewno kapłanów jest tak wielu, którzy są w takiej sytuacji. A ja widziałem na własne oczy, co szatan robi. Jak potęga i moc jest w ludziach, którzy są razem, którzy się kochają, którzy mają węzeł małżeński, którzy wiedzą, co mają, że są jednym ciałem, że są razem złączeni na, na życie, na, na dobre czasy i na złe czasy.
A dzisiaj no to obojętnie. Z partnerką, z partnerem, a może jeszcze partner z partnerą, a może partnerka z partnerem. No dlaczego nie? Przecież oni się kochają. Proszę księdza. W jakich czasach ksiądz żyje? Co powiedziała Matka Boża do ojca Gobiego? W ostatecznych czasach ludzie będą co robić? Jeżeli nie będą nie grzeszyć, bo grzeszyli zawsze. Grzech zawsze był. Tylko będą usprawiedliwiać ten grzech. Tu jest problem. Przecież tak wszyscy robią. Przecież Pan Bóg tak mnie kocha. Przecież On mnie nie... Ja mu tyle dobrego zrobiłem. Pracuję dla Niego i tak prawda, i tak dalej. Tłumaczymy się. A ten z dołu drań tylko zaciera ręce.
Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź pod rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo, tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojców wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo.
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź pod rękę, Maryjo. Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo, tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojców wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo.